Na Zachodzie ta książka byłaby zakazana. Niepoprawny i bezkompromisowy manifest polityczny Stanisława Michalkiewicza już teraz na capital book kropka p l.
Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. El Koneser. Dzień dobry, szanowny panie Stanisławie. Gdyby to pan miał decydujące zdanie w temacie wyboru osoby na stanowisko prezesa T V P, komu by pan przewietrzył, komu by pan przewietrzył to stanowisko? No nie wiem, czy to nie jest freudowska pomyłka tutaj ze strony El Konesera, bo chyba chodzi o powierzenie tego stanowiska, a nie przewietrzenie. Ja nie przywiązuję do tego wagi specjalnej, dlatego że rządowa telewizja, bez względu na to, kto będzie jej prezesem Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji czy pre- prezesem T V P, będzie musiała wychwalać rząd aktualny. Taka jest rola telewizji rządowej. Rola telewizji nierządnej byłaby inna. No i teraz, jeśli dotychczas było tak, że telewizję rządową kontrolował naczelnik państwa za pośrednictwem tam swoich kolaborantów, a telewizję nierządną, a kto kontroluje telewizję nierządną, to <laughs> jest tajemnica to wielka, proszę państwa, tam starsi i mądrzejsi oczywiście jako właściciele telewizji nierządnej, no ale stare kiejkuty też tam coś mają do powiedzenia, o czym <laughs> świadczą, świadczy obsada ważnych stanowisk w telewizji nierządnej. Przypomnę, że jak w, ogłoszona została, że lustracja będzie w rządowej telewizji, to niektórzy bardzo ważni redaktorzy natychmiast przeszli do telewizji nierządnych. No więc tutaj widać, kto kontroluje telewizję nierządną. No a teraz będzie tak samo, bo telewizja rządowa będzie chwaliła rząd przyszły, na razie jeszcze go nie ma, ale będzie. No i telewizja nierządna też ma rozkaz od starych kiejkutów, żeby ten rząd chwaliła. Także to nieważne kto komu. Mógłbym powierzyć to pani Dorocie Kani, tylko że tam dostałaby rozkaz, wiecie, rozumiecie, pani redaktor, tu macie teraz chwalić aktualny rząd, bo jak nie, to będzie z wami brzydka sprawa, to wyciągniemy wam te dokumenty tajne specjalnego znaczenia, które agent Tomek tam wam, wiecie, rozumiecie, przynosił, no i to <laughs> będzie brzydka sprawa strasznie, więc myślę, że to Ja bym nawet zostawił wszystkich tych redaktorów w rządowej telewizji, tylko kazałbym im teraz ćwierkać z innego klucza. I jestem pewien, żeby ćwierkali. Jestem pewien, żeby ćwierkali. Ja bym chętnie sam to zobaczył. Tam w pierwszych tygodniach chyba to rządowa telewizja biłaby rekordy oglądalności, bo to publiczność by chciała też zobaczyć. Myślę, że nie jestem w tej ciekawości odosobniony. No a potem to już by spowszedniało, rzecz prosta, ale przez pierwszy miesiąc to rzeczywiście podniosłaby się atrakcyjność rządowej telewizji. Michał Stani- Stanisawicz, Stanisawiewicz, Michał Stanisawiewicz, no, no, no. Stanisławie nasz złotousty i nieugięty domestosie. Ach, no ładne tutaj <laughs> nieugięty domestosie. Do, domestos to, jak ktoś z Państwa nie wie, to wyjaśniam, że to jest taki środek chemiczny do tępienia rozmaitych miazmatów. No to tu nie wiem, czy to autor pytania chciał mi tutaj dokuczyć, czy te, ale nawet dobrą tutaj, dobrą aluzją się posłużył. Mniejsza, czytam dalej. Gdyby mógł pan porozmawiać z jakimś starożytnym mężem stanu albo mędrcem lub poetą, kto by to był? Jeśli to za trudny wybór, proszę o trzech, skoro tres faciunt collegium. No, no nie jest taki trudny wybór. Jeśli chodzi o męża stanu, to chciałbym porozmawiać z cesarzem Trajanem. Cesarz Trajan, właściwie no nie on zapoczątkował, bo to zapoczątkował taki cesarz Nerwa, on zresztą krótko rządził, taki starszy pan, adwokat bardzo kulturalny. No i on wprowadził zasadę, znaczy on zrobił coś, co zapoczątkowało okres trwającej ponad sto lat chwały cesarstwa. Chwały cesarstwa, ten okres, on aż kończył się na Marku Aureliuszu, cesarzu Marku Aureliuszu. Na czym polegało ten, to dokonanie cesarza Nerwy? Na tym, że adoptował takiego generała z Hiszpanii, właśnie Trajana. No i ten cesarz, ten Trajan został cesarzem, no i on właśnie ten okres chwały cesarstwa zapoczątkował. Dlaczego zależałoby mi na rozmowie z cesarzem Trajanem? No, To był wybitny cesarz i w dodatku zachowała się jego korespondencja z gubernatorem Bitynii, Pliniuszem Młodszym, też bardzo kulturalnym człowiekiem. No i tu cesarz Trajan tam mniej więcej sto lat po Chrystusie władał cesarstwem rzymskim, trochę wcześniej, ale tam był setny rok to też. No i ten Pliniusz Młodszy pisze do niego w sprawie chrześcijan, bo tam miał problemy z tymi chrześcijanami. Warto przypomnieć, na jakie to były problemy. Otóż ówcześni pierwsi chrześcijanie byli przekonani, że powtórne przyjście Chrystusa to jest kwestia tam nie, jeśli nie lat, to najbliższych, jeśli nie najbliższych miesięcy, to najbliższych lat. W związku z tym byli przekonani, że naj, takim najpewniejszym biletem wstępu do nieba to jest śmierć męczeńska. W związku z czym dosyć prowokacyjnie się wobec władz rzymskich zachowywali. No i w tej <laughs> sprawie Pliniusz Młodszy jako gubernator Bitynii pisze do cesarza Trajana, co ma z nimi robić. No i bo powiada tak Pliniusz Młodszy, że oni właśnie nic złego nie robią, ani nie przywłaszczają sobie depozytów, ani tam nie, krzywo nie przysięgają i tak dalej. I spotykają się od czasu do czasu tam, żeby spożyć wspólny posiłek, całkiem zresztą skromny. To były te agapy właśnie pierwszych chrześcijan. No i mówię, poza tym nic złego nie robią, ale nie, niektórzy widocznie się prowokacyjnie zachowywali. No i Pliniusz Młodszy pyta, co tam, i bo jeszcze powiada tak, że takich, którzy się wypierali, że należą do chrześcijan, to natychmiast zwalniałem, bo powiada i tutaj taki komplement pod adresem pierwszych chrześcijan Pliniusz Młodszy w tym liście formułuje, bo powiada, prawdziwego chrześcijanina to żadna siła nie może do tego zmusić, więc rzeczywiście miał jakieś doświadczenia w tym względzie. No i radzi się cesarza, co ma z nimi robić. I cesarz Trajan udziela mu bardzo rozsądnej rady, żeby tam specjalnie ich nie tropił. Jeśli już włażą mu w oczy, tam prowokacyjnie się zachowują, to oczywiście dla podtrzymania powagi państwa rzymskiego powinien ich karać, ale nie w sposób okrutny ani nieodwracalny, tylko taki, żeby im dać szansę poprawy. To jest bardzo rozsądna rada i widać, że cesarz Trajan nie był żadnym ludojadem, ale nie to najbardziej mi zaimponowało w tym liście cesarza do Pliniusza Młodszego, mianowicie, że Pod żadnym pozorem, powiada cesarz Trajan, nie powinieneś korzystać z anonimowych donosów, bo to jest, tu cytuję, hańba naszych czasów. Hańba naszych czasów. Jakże to dzisiaj brzmi, proszę Państwa, pięknie w dobie totalnej inwigilacji. Dlatego chciałbym z cesarzem Trajanem porozmawiać. To niewątpliwie wybitny władca. No, drugim takim, drugą osobą, z którą chciałbym porozmawiać, to byłby Wergiliusz albo Horacy. Wergiliusz przede wszystkim dlatego, że Wergiliusz w tych utworach Wergiliusza tam widać takie oczekiwanie, na co zwracał uwagę profesor Tadeusz Zieliński w swojej książce Cesarstwo Rzymskie, bardzo polecam Państwu, że, bo tam zwraca uwagę, że oczekiwanie na Mesjasza to nie było tylko charakterystyczne dla Judejczyków ówczesnych, Żydów, ale w ogóle w całym obszarze basenu Morza Śródziemnego coś takiego było. No i w, w poezji Wergiliusza to jest, tam on tam pisze mniej, między innymi tak: wieków olbrzymi ordynek z nowego się rodzi początku, oto powraca Panna, powraca Królestwo Saturna, czyli wiek złoty, dziecię się rodzi i kres pokolenie otrzyma żelaza. Bardzo takie oczekiwanie było na pojawienie się kogoś wybitnego, który odmieni losy świata. Więc zapytałbym Wergiliusza, na, jakich, na jakiej podstawie, jak, co go natchnęło do napisania tych eklog tam, w których... No i Horacego też, jeśli można, to, to takie. No i kogo jeszcze tutaj ze starożytnych tych... No myślę, że tych, te trzy osoby wystarczyłyby. Rafajo. Panie redaktorze, kto spuścił do klozetu Roberta Winnickiego i dlaczego? Nie wiem. Nie wiem. Oficjalny komunikat był taki, że pan Robert Winnicki wycofuje się z życia politycznego ze względu na stan zdrowia. No, ponieważ nie wiem o żadnych innych przyczynach, no to przyjmuję tę przyczynę do wiadomości. Pan Witold Bujny. Jaki czynnik decyduje o tym, że ludzie kierują się emocjami, a nie zdrowym rozsądkiem podczas wyborów? No, propaganda, a jakiż inny czynnik? To właśnie z, ludzi, z ludźmi robi propaganda, że ludzi doprowadza do stanu onieprzytomnienia, to znaczy, że przestają się kierować rozsądkiem, tylko się kierują emocjami i to takimi doprowadzonymi do stanu wrzenia.
Propaganda robi z ludźmi naprawdę. Adam Grzymała-Siedlecki w swoich wspomnieniach pisze, jak to prezydent Wilson, amerykański prezydent Wilson, on miał takiego bzika na punkcie plebiscytów, żeby wszystkie takie sporne sprawy rozstrzygać plebiscytami. No i biedny nie zdawał sobie sprawy, do czego to prowadzi. Podaje Adam Grzymała-Siedlecki taki przykład, jak był plebiscyt na Śląsku Cieszyńskim. I tam y, alianci przysłali wojsko francuskie, Francuzów i Włochów do nadzorowania tamtego plebiscytu. Agitacja czeska i polska była tak, propaganda już tak rozbuchana, że zaczęła oddziaływać na tych żołnierzy, których ta sprawa przecież nie obchodziła, ale z jakichś powodów zagadkowych, on tam nie tłumaczy z jakich, Włosi byli za przynależnością Śląska Cieszyńskiego do Polski, a Francuzi odwrotnie. Czy, a, czy, czy odwrotnie, już nie pamiętam. No i powiada tak, na tym tle, na tym tle doszło do sprzeczki w jakimś zamtuzie tam, w jakimś szynku gdzieś w Cieszyńskim. I ci żołnierze, którzy no, którzy jeszcze miesiąc wcześniej w ogóle nie wiedzieli, gdzie ten Cieszyn leży i tak dalej, pochlastali się bagnetami. Oto z tego powodu, <laughs> więc to właśnie nie tylko na takich osobach bezpośrednio zainteresowane, nie tylko na takie osoby bezpośrednio zainteresowane ta propaganda działa, ale na takie osoby właściwie, które nie są zainteresowane. No to nic dziwnego, że na tych, co są <laughs> zainteresowane, no to propaganda już działa odmurzająco całkowicie. Piotr Jan. Szanowny panie Stanisławie, cały czas ta polityka, a może pytania z innej beczki pana zainteresują. Co pan sądzi o naszej niepokonanej reprezentacji Polski w piłce nożnej? No jakiej niepokonanej, kiedy właśnie została pokonana, została wyślizgana z mistrzostw tych, tych. A tu dal, dalsza część pytania, czy uda się awansować w barażach do Mistrzostw Europy w Rzeszy Niemieckiej? No chyba się nie udało. Chyba się właśnie nie udało, no to już, już to wiemy. Także no cóż mam sądzić, jak już wszystko wiemy. Już niczego przypuszczać tu nie mogę. I drugie, czy za młodu uprawiał pan jakiś sport lub było coś, co bardzo interesowało młodego Stanisława? No, wyczynowo nie uprawiałem żadnego sportu. Tak graliśmy jak to chłopcy w piłkę nożną, tam W siatkówkę, jak potem zbudowali przy liceum tam w Bebrzycach salę gimnastyczną, to można było grać w siatkówkę nawet w zimie, także to, no ale to, to, to była amatorszczyzna czysta, więc to o żadnym takim wyczynowym sporcie nie można mówić. Pozdrawiam serdecznie, życzę panu dwustu lat lub więcej. Dziękuję bardzo. Nak Mwaj. Witam pana. Dlaczego ma pan negatywne zdanie na temat bitcoina? Czy zagłębił się pan na temat technologii blockchain i zapoznał się z tematem? Uważa pan, że jest to piramida finansowa, dlatego że ktoś tak powiedział i powtarza pan to bez większej wiedzy, co to jest bitcoin? Czy faktycznie zapoznał się z tematem i bazuje swoją opinię na podstawie badań? Serdecznie pozdrawiam i bardzo lubię pana słuchać. No dziękuję za pozdrowienia i za miłe słowa. Nie, ja nie zgłębiałem tej sprawy. Myślę, że tego rodzaju sztuczne, bo to można by było tam, nie wiem, muszelkami się rozliczać. Wszystko zależy od tego, kto taką walutę będzie przyjmował i do jakiego momentu, bo dlatego mam wrażenie, bo to jest bardzo podobne do piramidy finansowej, dopóki są ludzie, którzy się tym posługują i jedni przekazują, drudzy przyjmują, no to wszystko wygląda dobrze, ale w piramidzie finansowej też tak jest. Dopóki dopływają środki do piramidy, no to piramida funkcjonuje. Jak przestają dopływać, to nagle wszystko się załamuje. I nie, bardzo przypuszczam, przypuszczam, bo ja nie, wbrew temu, zresztą pan, do, pan dopuszcza taką możliwość, że ja tu na podstawie własnych wrażeń, więc na podstawie własnych wrażeń mam taką opinię, że to jest rodzaj, rodzaj piramidy finansowej. Witolo siedemdziesiąt trzy. Witam szanownego pana. Co pan sądzi o pomyśle, by jednoczyć środowiska antysystemowe wokół Grzegorza Brauna? Przez ostatnie lata zapracował u mnie na wielki szacunek i zaufanie. Życzę dużo zdrowia. No to wie pan, proszę spróbować. No. <laughs> Myślę, że myślę, że tych pretendentów do jednoczenia środowisk antysystemowych to jest trochę więcej. Pan Grzegorz Braun jest jednym z nich, więc bardzo możliwe, żeby się to udało z nim lepiej niż ze wszystkimi innymi. Także Nie wydaje mi się to złym pomysłem. Robert Kajpaks. Witam, panie redaktorze. Czy nie uważa pan, że wypchnięcie Hołowni na kierownika Sejmu nie jest tak jakby celowym działaniem Tuska i jego doradców, by ośmieszyć i obrzydzić go ludziom zawczasu? Teraz Hołownia jest wszędzie. Niedługo z lodówki mi wyskoczy. No, <laughs> myślę, że to nie jest działanie Donalda Tuska. Myślę, <laughs> że pan Szymon Hołownia sam tutaj dokłada do pieca, bo nie wiem, czy Donald Tusk chyba mu nie kazał, żeby wygłaszał orędzie do narodu. <laughs> On nie mógł wytrzymać bez tego, żeby tu zaprezentować się jako ojczyk narodu, no bo nie, nie ojciec, bo ojc, ojcem narodu, właśnie nie jednego narodu, tylko wszystkich narodów, to był Józef Stalin. No, Szymon Hołownia tam raczej <laughs> nie przypomina Józefa Stalina pod żadnym względem. Może to i dobrze, ale no, w związku z tym bardziej przysługuje mu tytuł ojczyka narodu, tym bardziej, że dwukrotnie był w nowicjacie u ojców dominikanów, więc nie był nawet ojcem dominikaninem, tylko takim ojczykiem. W związku z tym tytuł ojczyka narodów bym mu chętnie przyznał. No i on tak wchodzi w te buty, trochę nie zdając sobie chyba sprawy z aspektu komicznego tego, <laughs> tych, tych jego usiłowań. No ale to każdy, jak to mówią Rosjanie, każdy durak po swojemu z uma schodzi i on akurat w taki sposób. No każdemu wolno, niech tam mu będzie na zdrowie. Ja mu nie żałuję. Agawa. Szanowny panie Stanisławie, od pewnego czasu w mediach głównego ścieku można znaleźć coraz częściej ogłoszenia społeczne yy, dotyczące zakazu jazdy pod wpływem alkoholu lub co dziwniejsze spoty przypominające o bezpieczeństwie i higienie, higienie pracy. Czy ma to związek z tym, że do Polski przyjechała ukraińska dzicz spod znaku siekiery i rząd, bojąc się burd i rozłóg, stosuje przekaz podprogowy mający tę dzicz chociaż trochę ucywilizować? Mam też drugie pytanie, to zaraz zanim do drugie, to na to pierwsze. Nie, moim zdaniem nie ma to nic wspólnego z uchodźcami tutaj ukraińskimi, czy z diasporą tutaj ukraińską, która zresztą bardzo liczna w Polsce jest. Myślę, że po prostu są pieniądze do wydania. To zdaje się, że to z Unii Europejskiej takie jest forsa do wydania, no to wydają, bo co mają robić? No i było takie rzeczy, że tam trzeba prawą stroną ulicy przechodzić i się rozglądać. I o takie zbawienne pouczenia. Nikomu to nie szkodzi, <laughs> natomiast forsę można wydać, jeszcze parę osób zarobi na tym, bo to nakręci te wszystkie spoty i tak dalej. No to wszyscy są zadowoleni. Mam też drugie pytanie. A mianowicie w Europie pewnego rodzaju trendem politycznym są ruchy antyunijne. Nie mówimy tutaj oczywiście o Konfederacji, która, jak wiadomo, jeśli o Unię Europejską chodzi, to wie, że jak będzie mówić źle, to przyjdą starsi, mądrzejsi, wytłumaczą, dlaczego są w błędzie. Jest, jaka jest realna alternatywa? Moim zdaniem jedyną godną uwagi, a przede wszystkim realną alternatywą jest Unia Polsko-Węgierska, ewentualnie w przyszłości rozbudowa o Czechy. Jaka jest pańska opinia i czy moja opinia dotycząca nowej Unii Polsko-Węgierskiej ma sens? Pozdrawiam i życzę dwustu lat. No, zwracam uwagę pana na to, że Polska nie graniczy z Węgrami. Że Polskę od Węgier oddziela Słowacja. <laughs> Więc Unia taka byłaby, że tak powiem, <laughs> bardzo kłopotliwa, no bo co z tą Słowacją robić? Ja, ale do, w dobrym kierunku pan kombinuje. Mianowicie w dwa tysiące siedemnastym roku był tutaj w Warszawie prezydent Donald Trump. Prezydent Donald Trump na konferencji prasowej wygłosił taką opinię, że projekt Trójmorza bardzo mu się podoba i że Stany Zjednoczone będą go wspierały. To jest projekt trochę szerszy niż Unia Polsko-Węgierska i objąłby wszystkie, albo jeśli nie wszystkie, to znaczną część państw Europy Środkowej. I to moim zdaniem byłaby alternatywa wobec czwartej Rzeszy. To by była alternatywa. Zresztą warto przypomnieć, że ta deklaracja prezydenta Trumpa zapaliła czerwone światło alarmowe w Berlinie, dlatego że projekt Trójmorza godzi rzeczywiście w trzy, jak gdyby został zrealizowany, godzi w trzy ważne interesy niemieckie. Po pierwsze, podważa niemiecką hegemonię w Europie, bo to już te państwa środkowoeuropejskie już tak nie byłyby, nie musiałyby Niemiec słuchać. Po drugie, blokuje rozbudowę czwartej Rzeszy na Europę Środkową. Po trzecie wreszcie, pozwalałby państwom, pozwoliłby ten projekt Trójmorza zrealizowany państwom Europy Środkowej w, Wyzwolenie się, oswobodzenie się od ograniczeń nałożonych na nie przez niemiecki projekt Mitteleuropa z tysiąc dziewięćset piętnastego roku, który tam początkowo po zakończeniu pierwszej wojny to no nie mógł być zrealizowany, bo Niemcy tę wojnę przegrały, a w każdym razie wszystkim się to wtedy tak wydawało. Ale pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, kiedy to państwa środkowej Europy zostały przyłączone do Unii Europejskiej, to zaistniały warunki do realizacji projektu Mitteleuropa i on jest realizowany. I co Niemcy zrobiły wtedy? Bo dopóki wojsko amerykańskie w Niemczech jest, no to Niemcy tak bardzo nie mogą tutaj wierzgać przeciwko Stanom Zjednoczonym. Niemcy przypomniały sobie takie indyjskie przysłowie, że jak nie możesz ich pokonać, to przyłącz się do nich. I Niemcy zgłosiły akces do Trójmorza. Niemcy zgłosiły akces do Trójmorza. Nie po to, żeby je wzmacniać, tylko żeby je rozwalać od środka, to jasne. Ale zgłosiły. Więc, a potem Donald Trump przegrał wybory, no i już te, teraz śpiewamy inne piosenki. I tym stwierdzeniem kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Już teraz na capital book kropka p l.